Wszystkich uczestników pięćdziesiątego drugiego Rajdu Świętokrzyskiego tutaj w Samsonowie. Brawa, oklaski, krzyki, piski! Druhny i druhowie, pięćdziesiąty drugi Rajd Świętokrzyski w górach naszych pięknych, najstarszych w Europie jest w tym roku pod hasłem Tetrapod. Druga trasa miała wczoraj festiwal, na którym zaprezentowana została wspaniała piosenka o tetrapodzie. Jak to wygląda, co to jest? Zapraszam.
Druga ręka! Druga ręka! O!
Tetrapod! Oto tetrapod! Oto tetrapod! Te, te, tetrapod! Te, te, tetrapod! Te, te, tetrapod! Druga trasa! Te, te, tetrapod! Te, te, tetrapod! Te, te, tetrapod! Druga trasa! O tetrapodzie wieści dopadły mnie, o, w Świętokrzyskim życie zaczęło się. Tetrapod, ten, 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 tetrapod, tetrapod. Prawie czterysta milionów lat, o, to tyle dzieli nas ten tetrapod. Te, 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 tetrapod, tetrapod. O tetrapodzie wyrósł z nami na szlak, harcerzami mile mija czas. O, o tetrapodzie wyrósł z nami na szlak, daj nam jakiś, jakiś znak. O, o, to tetrapod. O, o, to tetrapod. Te, te, tetrapod. Te, te, tetrapod. Te, te, tetrapod. Druga trasa. Te, te, tetrapod. Te, te, tetrapod. Te, te, tetrapod. Druga trasa. Te, te, tetrapod.
Druga trasa dla uczestników rajdu Orzeł!